Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. W moim filmiku, w którym pokazywałam Wam wszystkie moje gadżety DIY, obiecałam, że pokażę Wam moją kolekcję eliksirów i może pokażę Wam, jak te eliksiry powstają. Dzisiaj przyszedł czas właśnie na ten filmik.
Hej, tu Kama. Zrobimy sobie w tym filmiku voice over, bo wierzcie mi, to co gadałam na żywo nie miało sensu. Tak prezentuje się moja półka z eliksirami w całej swojej okazałości. Ze wszystkimi eliksirami, zarówno tymi, które zrobiłam sama, jak i tymi z paczek z pokątnej. Dziś skupimy się tylko na tych moich, bo resztę widzieliście, jak wyciągałam z boksów lub w filmiku z Harry Potter Bookshelf Tourem. Zresztą link do tamtego filmiku będzie w opisie. I zacznijmy od czegoś, co właściwie nie jest eliksirem, bo to jest proszek Fiu. Proszek Fiu zrobiony z sody oczyszczonej, zabarwiany na zielono. Ten proszek robiłam już jakiś czas temu, powiedziałabym, że z 2 lata temu. I kolor już całkowicie wyblakł. Jak się okazuje, soda oczyszczona zjada każdy barwnik, ale jakoś nie mam ochoty ani sił barwić tego na nowo. Następnie mamy skrzelo ziele. Muszę przyznać, że to jest chyba jedna z moich ulubionych rzeczy, jakie zrobiłam. Naprawdę byłam z tego bardzo dumna. Jak widzicie, troszkę klej zaczyna się psuć. To głównie wina tego, że użyłam korka i pewnie dostało się powietrze, ale nadal uważam, że wygląda super. Użyłam kamyczków i plastikowych roślinek, a całość zabarwiłam na zielono. Kolejny to jest Felix Felicis, czyli płynne szczęście. To jest klej zabarwiony na żółto, do którego dodałam trochę brokatu, ale ten brokat, jak się okazuje, nie utrzymuje się w kleju, ale opada zazwyczaj na dno, ale i tak uważam, że wygląda to całkiem, całkiem przyzwoicie. Esencja z Ditany to chyba był jeden z łatwiejszych eliksirów, jakie robiłam, bo polegał po prostu na zafarbowaniu kleju na czerwono. Dodałam jeszcze taki sznurek, żeby było troszkę ciekawiej. Etykieta, którą widzicie, to jest etykieta z internetu, którą wydrukowałam i przykleiłam po prostu na buteleczkę. Kolejna bardzo prosta rzecz, czyli pióra Feniksa, które używane są m.in. do tworzenia różdżek. Znalazłam kilka kolorowych piórek i włożyłam je na pudełeczka, a właściwie do takiego słoiczka plastikowego po jakichś ozdobnikach do ciastek.
Wydaje mi się, że to też bardzo proste, a bardzo fajna rzecz. Bardzo łatwo też jest zrobić eliksir wielosokowy, bo po prostu tutaj zafarbowałam klej na zielono i również etykieta pochodzi z internetu. Wcześniejsza, czyli etykiety z piórem Feniksa oraz z skrzelozielem zaprojektowałam sama, ale kilka wydrukowałam z internetu. Bezoar również bardzo łatwo przygotować. Etykietę można wydrukować z internetu, słoiczek znaleźć gdzieś w domu. Ja wieczko pomalowałam na czarno, żeby troszkę bardziej pasowało. A kamienie to są kawałki po prostu cementu, które gdzieś znalazłam na działce, żeby jak najbardziej przypominały coś, co mogłoby wyjść z żołądka kozy. A jak zrobić eliksir prawdy, czyli Veritaserum? Wystarczy, że kupicie tak jak ja buteleczkę bardzo taniego, w sumie beznadziejnego zmywacza do paznokci. Przykleicie etykietę, troszkę ozdobicie i macie eliksir prawdy. W tej maleńkiej buteleczce znajduje się jad pająka i to również jest po prostu pomalowany, zafarbiony na zielono klej. I kilka ozdobników. Jednym ze składników eliksiru wielosokowego jest ślaz. I tu macie właśnie ślaz z zaprojektowaną przeze mnie etykietą, a w środku po prostu włożyłam sztuczne roślinki, które mają właśnie ten ślaz udawać. I zmieniłam troszkę korek tej buteleczki. Tu macie tojad. Tojad, czyli taki składnik eliksiru, którego używał Snape do robienia mikstury dla Lupina. I tojad ma fioletowe kwiatki. Ja użyłam lawendy, ale już minął jakiś czas i ta lawenda też już wyschła całkowicie. Krew jednorożca. Chyba nie muszę Wam tłumaczyć, dlaczego wygląda jak wygląda, bo wszyscy doskonale to wiemy. Etykietę zaprojektowałam samodzielnie, a korek, ten, który ma imitować taki trochę woskowy korek, zrobiłam z kleju na ciepło, który pomalowałam po prostu srebrnym pisakiem i dodałam muszelkę na czubku, żeby przypominała róg jednorożca. W środku jest klej z dużą ilością srebrnego brokatu. Mam jeszcze buteleczkę z Klegro, którą po prostu pomalowałam farbkami na różne kolory, tak żeby wyglądała jak stara butelka, a etykietę wydrukowałam z internetu. Czas chyba na mój ulubiony eliksir, czyli wywar żywej śmierci, który wygląda naprawdę obrzydliwie, a to dlatego, że po prostu klej, który tam jest, całkowicie się zniszczył. Powstał grzyb, powstała pleśń, kolor fioletowy pierwotny całkowicie znikł, ale wydaje mi się, że bardzo to pasuje do wywaru żywej śmierci. Sama butelka jest troszkę obrzydliwa i nie mam zamiaru kompletnie tego zmieniać.
Chciałabym jeszcze Wam pokazać sposoby na uzyskanie takich eliksirów, które wymagają zero roboty. Tutaj mam buteleczkę starego, bardzo starego ginu, którą zakupiłam w Holandii. Bardzo mi się ta buteleczka spodobała i pomyślałam, że również byłoby to idealny rekwizyt na moją półkę z eliksirami. Mam również takie małe buteleczki, które kupiłam chyba w Action, w którym jest brokat. I wstępnie miałam opróżnić te buteleczki, ale uważam, że nawet takie z brokatem idealnie pasują do dekoracji na moją półkę. W zasadzie można wykorzystać każdą buteleczkę, która ma jakąś zawartość, jak na przykład ta z bursztynem, również do dekoracji pasuje idealnie. Albo stare buteleczki po perfumach.
Żeby już nie przedłużać i pokazać Wam sam proces tworzenia eliksirów, może już zacznijmy, bo i tak ten filmik będzie dość długi. To, co musicie wiedzieć w całym tym moim procesie przygotowywania eliksirów, to to, że lubię korzystać z rzeczy, które są dostępne za darmo albo po niewielkich kosztach. Moje eliksiry nie będą tak zachwycające jak te ze sklepiku z Pokątnej, ale będą spełniać swoją robotę. I oczywiście do przygotowania eliksirów będziemy potrzebować kilku ważnych rzeczy. Ja sobie zaraz ustawię kamerę tak, żebyście mogli wszystko widzieć i zaczynamy. Do przygotowania eliksirów oczywiście będziemy potrzebować buteleczki. I ja takie buteleczki mam z różnych źródeł. Głównie to są buteleczki po alkoholu lub po jakichś oliwach. Jak widzę jakąś fajną buteleczkę, po prostu sobie ją biorę. Ta na przykład jest po ekstrakcie z wanilii. Będziemy również potrzebować etykiety i te etykiety sama zaprojektowałam i wydrukowałam i wycięłam, starając się dostosować rozmiar do butelki. Swoje eliksiry robię zazwyczaj przy użyciu kleju. To jest bezbarwny klej, który bardzo dobrze nadaje się do właśnie tworzenia eliksirów, bo jest taki dość gęsty, ale też nie zbyt gęsty. Będziemy potrzebować barwniki do jajek. Mam zamiar użyć jeszcze troszkę brokatu. Będziemy potrzebować klej, trochę sznurka do ozdoby. Ja tu w ogóle mam całe moje pudełeczko z różnymi ozdobami, więc będę to na bieżąco wykorzystywać.
Pierwszą rzeczą, jaką zrobię, będzie składnik eliksiru, bo on wymaga najmniej roboty, ale również najmniej brudzi wszystko dookoła. I tym składnikiem będą owoce jemioły, czyli składnik, który jest używany przy wielu eliksirach. Wszystkie etykiety, jakie widzicie w tym filmiku, które będę wykorzystywać dzisiaj do robienia eliksirów, zaprojektowałam samodzielnie. Tutaj mam taką buteleczkę z korkiem. To już mnie nauczyło wcześniej, żeby nie używać buteleczek z korkiem przy używaniu kleju. Dlatego idealnie te buteleczki sprawdzają się właśnie przy jakichś składnikach do eliksirów. Przyklejamy etykietę do buteleczki. Wystarczy zwykły klej w sztyfcie. On całkowicie dobrze się tutaj sprawuje, nie ma problemu. I jak widzicie, mamy już połowę roboty za sobą. I teraz należy zrobić owoce jemioły. Do tego celu zakupiłam takie perełki, które można dostać w każdym sklepie z przyborami jakimiś plastycznymi. To są perełki, które wykorzystuje się do robienia biżuterii, ale wydaje mi się, że jako białe owoce jemioły sprawdzą się idealnie. Jak widzicie, nawet jest sznurek do tworzenia tej biżuterii, ale ja z tego korzystać teraz nie będę. I przesypujemy te perełki do słoiczka. A tak na marginesie to mam nadzieję, że nikomu nie przeszkadza nieporządek i bałagan dookoła mnie, ale ja zawsze jak pracuję, to zostawiam po sobie tornado, a muszę mieć jakąś podkładkę, żeby całkowicie nie zniszczyć swojego biurka. I pierwsza rzecz jest gotowa. Gdy kupiłam olej sezamowy jakiś czas temu i on się przeterminował i musiałam go wylać, nawet tak bardzo nie było mi tego żal, bo zyskałam bardzo ładną buteleczkę, którą od razu wiedziałam, jak wykorzystam. Od jakiegoś czasu chciałam zrobić ten środek na ślimaki, który zakupił Hagrid w Komnacie Tajemnic. I właśnie szukałam odpowiedniej buteleczki. Jak widzicie, robienie tego środka na ślimaki nie wymaga dużo roboty, bo po prostu do buteleczki przyklejamy etykietę. I tak naprawdę, ponieważ buteleczka jest ciemna, nie muszę nic wlewać do środka. I to już wygląda całkiem, całkiem nieźle. Ale żeby nie wyglądało tak trochę łyso, postanowiłam dodać kawałek sznurka, taki mój znak rozpoznawczy, żeby było to troszeczkę, troszeczkę ciekawsze.
I jeszcze jeden eliksir, który tak naprawdę nie wymaga żadnej roboty, czyli eliksir zapomnienia. To właśnie do niego przydają się jagody jemioły. Używam do tego buteleczki po ekstrakcie z wanilii, która jest ciemna i ponownie nie wymaga żadnego płynu w środku. Przyklejam etykietę, dodaję trochę sznurka, zmieniam troszkę kolor nakrętki i mamy eliksir. I czas na pierwszy eliksir, do którego zrobienia będę używać kleju i barwnika. Oczywiście potrzebujemy buteleczkę i najlepiej taką z zakręcaną nakrętką, bo jak widzieliście wcześniej, te, które miały korek, szybko się psuły. Te, które mają zakrętkę, są bez zmian. Wlewam teraz klej, tak mniej więcej prawie do czubka. Oczywiście nie jest tak, że wszystko wychodzi idealnie. Czasami trzeba troszkę posprzątać, ale to przecież żaden problem. Gdy już klej nalany jest do buteleczki, trzeba przygotować barwniki. Ja używam takich sypkich barwników do jajek. Oczywiście można użyć barwników w płynie, ale one są trochę droższe, a te sypkie są dostępne teraz niemal w każdym sklepie. Żeby przygotować taki barwnik, należy go rozpuścić w wodzie. I tego barwnika naprawdę nie trzeba dużo. Wystarczy kilka ziarenek i troszeczkę wody. Żeby zabarwić klej, wystarczy dosłownie kropla. Im więcej dacie barwnika do kleju, tym dużo intensywniejszy będzie kolor samego eliksiru. Oczywiście wszystko mieszamy. Klej jest dość gęsty, więc nie jest aż tak łatwo to wymieszać, ale dzięki temu możecie też zauważyć, że nie cały klej musi być wymieszany całkowicie. Można zostawić troszkę jaśniejszych kolorów na dnie. Ja tak zrobiłam właśnie między innymi w moim skrzelozielu. To, co będę tutaj robić, to jest eliksir, który ma uśmiercać rośliny, więc pomyślałam, że tak dla przekory włożę do tej buteleczki troszkę roślin. Oczywiście sztucznych, bo żywe pewnie by od razu się zniszczyły. Więc będę teraz wtykać do buteleczki troszkę sztucznych roślinek, które używałam wcześniej do stworzenia skrzeloziela.
Wydaje mi się, że efekt jest całkiem, całkiem fajny. Oczywiście jeszcze etykieta i kawałek sznurka. I czas na eliksir, który chyba stresował mnie najbardziej, bo wymagał najbardziej umiejętności taktycznych. I tym eliksirem będzie eliksir upiększający, który według opisu jest eliksirem, który zmienia kolor. Jak zobaczycie, nie wszystko w tym filmiku było dla mnie aż tak proste i człowiek troszkę uczy się na błędach. Najpierw pomyślałam, że świetnym sposobem, by dodać temu eliksirowi trochę koloru, jest użycie brokatu. I tu widzicie mnie wsypującą różne odcienie brokatu. I wygląda to naprawdę super, gdyby to tak zostało, ale z doświadczenia wiem i Wam też już pokazałam Felix Felicis, że brokat opada na dno, więc trzeba dodać jakiś kolor. I tutaj popełniłam pierwszy błąd, nie myśląc o tym, w jaki sposób kolory się mieszają. Mój błąd polegał na tym, że najpierw użyłam koloru ciemnego, czyli niebieskiego, który jest kolorem na pewno dominującym. I tak naprawdę ubrudził mi całą butelkę, więc cokolwiek wlałabym później, a nie mam koloru ciemniejszego niż niebieski, zostanie totalnie upaprane przez ten niebieski. Jak zobaczycie zaraz, moim wyborem był kolor pomarańczowy. Wrzucając kolor pomarańczowy do słoiczka, uświadomiłam sobie, że popełniam błąd i to, co mi wyjdzie, najprawdopodobniej będzie kolorem zielonym albo bardzo zbliżonym do zielonego. Zielony był tylko na czubku buteleczki, troszkę tam na dole przebłyskiwał pomarańczowy, ale to nie był efekt, który chciałam osiągnąć. Dlatego postanowiłam to dość spontanicznie przelać do innej butelki i stworzyć taki ciemnozielony, prawie czarny eliksir z brokatem, do którego jeszcze etykiety nie posiadam. I muszę go jakoś nazwać. Nie wiem jeszcze, co to będzie, no ale mam taki gratisowy eliksir. Gdy już przemyślałam trochę fizykę i teorię kolorów, postanowiłam zrobić drugie podejście do eliksiru upiększającego i zaczęłam dolewać nowy, czyściutki klej, mając nadzieję, że nie zmiesza się on z klejem, który został na dnie, tym ciemnym, ani nie wypchnie tego ciemnego na górę, bo zależało mi, żeby na samej górze był klej jak najczyściejszy. Jak widzicie, buteleczka cały czas jest troszkę brudna i starałam się trochę przepchać ten brud na sam dół, tak żeby właśnie na samej górze był ten klej jak najczystszy, żebym mogła dodać inny kolor. Teraz mniej więcej w środku dodałam trochę brokatu, bo to jest eliksir z Beauxbatons, więc wymaga trochę brokatu, chociaż podejrzewam, że szybko opadnie on na samo dno. Ale chciałam też stworzyć taką troszkę barierę dla tego czystego kleju, który zaraz będę dalej dolewać. Doszłam do wniosku, że jeżeli na spodzie będzie ciemny, a później dodam kolor pomarańczowy i nie będę mieszać do samego dna, to kolory nie powinny się ze sobą zmieszać, tylko ładnie połączyć, zrobić takie ombre. I na całe szczęście miałam rację. Jestem bardzo zadowolona z tego, jak wyszedł ten eliksir. Kosztował mnie najwięcej stresu, ale wydaje mi się, że ze wszystkich, które zrobiłam dzisiaj, ten wypadł najlepiej i naprawdę przypomina zmieniającą barwę eliksir upiększający. A ponieważ jest to eliksir z Beauxbatons, to pomyślałam, że zasługuje na dodatkową ozdobę w postaci takiej satynowej wstążeczki, żeby naprawdę wyglądał jak eliksir z bardzo francuskiej szkoły.
Oczywiście po jakimś czasie brokat opadnie, a kolory pewnie bardziej się ze sobą wymieszają, ale liczę na to, że efekt utrzyma się przynajmniej przez jakiś czas. Tak, żebym zdążyła zrobić kilka zdjęć.
I to jest wszystko, co przygotowałam na dzisiaj, jeżeli chodzi o eliksiry. I tak wyszedł nam jeden ekstra eliksir dodatkowy, do którego będę musiała jeszcze zrobić sobie, do którego będę musiała jeszcze zrobić etykietę. Ale jestem, powiem Wam szczerze, zadowolona z efektu, z tego, jak to wszystko wyszło. Najbardziej z eliksiru upiększającego, bo z nim miałam najwięcej problemów i wydaje mi się, że wypadł całkiem, całkiem nieźle. Nie wiem, jak długo utrzyma się ten efekt. Podejrzewam, że po jakimś czasie wszystkie kolory się ze sobą wymieszają, ale mam nadzieję, że do tego czasu uda mi się chociaż zrobić kilka zdjęć temu eliksirowi, bo jestem bardzo zadowolona z efektu. Nie będę na razie bardzo ruszać buteleczką, żeby kolory za bardzo się nie wymieszały. Podoba mi się też bardzo spontaniczny i szybki pomysł na owoce jemioły, bo wydaje mi się, że te perełki całkiem dobrze się sprawdzają, a to był naprawdę niewielki koszt zakupu tych perełek. No i oczywiście wszystko to, co tak naprawdę wymaga zero roboty, czyli naklejenie na ciemne buteleczki etykiety, więc wydaje mi się, że też całkiem fajnie to wyszło. Bardzo długo polowałam na butelkę, która byłaby odpowiednia dla tego środka na ślimaki. Marzy mi się, żeby jeszcze dokupić do tego taki dozownik albo znaleźć butelkę z takim fajnym dozownikiem. Widziałam swego czasu, były chyba takie w Ikei. Jeżeli taką znajdziecie i nawet ją używacie do podlewania kwiatków, możecie sobie nakleić taką etykietę i już mieć taki eliksir, taki środek ze świata Harry'ego Pottera. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, jeżeli podobają Wam się te produkty, to dajcie mi znać, który z nich najbardziej i w ogóle co myślicie o tych moich eliksirach. Z chęcią poczytam Wasze komentarze. I jeżeli macie jakieś pytanie odnośnie czy tych eliksirów, czy procesu ich powstawania, czy może tych produktów DIY papierowych, które pokazywałam wcześniej, to zostawcie komentarze na dole w odpowiedniej sekcji, a ja postaram się na te komentarze odpowiedzieć, jak najlepiej umiem. Jeżeli jednak robienie eliksirów to nie dla Was, a chcielibyście takie eliksiry posiadać, to pamiętajcie, że w każdej paczce spokojnej taki eliksir możecie dostać i też może uzbierać Wam się całkiem pokaźna kolekcja. Dziękuję za to, że spędziliście ze mną te kilkadziesiąt minut. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to pamiętajcie o daniu łapki w górę i zasubskrybowaniu mojego kanału. To naprawdę pomaga i motywuje do dalszej pracy. A ja dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego filmiku i mówię Wam do zobaczenia i pa pa! Nox!